Siemanko wszystkim, tu Share, a oto czwarty odcinek challenge'u od widzów, a tym razem challenge znowu od Retry, challenge z kategorii praktycznie nie do zrobienia, ale spróbuj pokonać swojego przeciwnika obaleniem. Co mam na myśli? Kopiesz całą walkę w tułów i wyprowadzasz wysoki rzut zapaśniczy i kończysz go poprzez kontuzję tułowia. Mam nadzieję, że zrozumiane. Pozdro. I powiem wam tak, że nigdy nie udało mi się w ten sposób skończyć przeciwnika, aczkolwiek raz zostałem ja tak skończony, bodajże przeciwnik grał Khabibem i zza pleców mnie rzucił i mnie znokautował. Więc będzie to ciężki temat, ciężkie wyzwanie, ale jedziemy z tym. I przenosimy się już do oktagonu. Ja gram Georgesem St. Pierre'em, mój przeciwnik gra Usmanem, więc obaj zapaśnicy i będę teraz katował go na tułów poprzez kopnięcia i pięści, a następnie będę wchodził w clinch i będę próbował go rzucić. Więc tak wygląda game plan i już ruszamy, żeby go realizować. Wyczuję sobie tutaj go trochę oczywiście, ale będę go przyciskał, będę go atakował cały czas na tułów wszelkimi możliwymi środkami, żeby ten tułów mu jak najbardziej osłabić, oszołomić go poprzez ciosy na tułów i następnie będę rzucał. Więc już tu kopnięcia idą, front na korpus, kolejne kopnięcie na korpus.
Just left himself wide open for that strike.
No tutaj odpowiada nam Usman. No i dostaje prostego i jest ogłuszony.
Clearly in pain. He's trying to hang on there, but he is in deep trouble.
Jeszcze tutaj weszło też na tułów, elegancko widzę, to kopnięcie działa. Też już zaczął mu migać tułów, więc już jesteśmy blisko, przecież tak
Hard left hand. Big body shot. Body.
mało walki minęło jak na razie. Jeszcze jedno to kopnięcie, te kopnięcia Georgesa St.
Oh, very nice.
Pierre'a robią robotę z tym przeskokiem.
He hurt him with that hook. George St. Pierre attacking the body.
Kolejne wchodzi elegancko.
Oh, absolutely, Joe.
No już zobaczcie, ile ma staminy Usman, już prawie połowę staminy mu
Devastating shot.
Whoa, well, he's swinging now.
zeżarło. Więc tak wyglądają.
Right to the liver.
I jest pierwsze oszołomienie na tułów i próbujemy go teraz powalić wysokim rzutem zapaśniczym.
You can tell that body shot hurt him bad. Oh, man.
No zaczął mu tu migać elegancko tułów, ale to jeszcze go nie wykończyło.
Half guard.
Ciekawe, czy to się uda. No jest to ciężkie wyzwanie, szczerze powiem. Ale podtrzymajcie mi piwo.
Back up to his feet.
Muszę je wykonać, nie ma bata.
Nice straight left.
Kopnięcie na tułów znowu.
Kick to the body by Usman.
Excellent feint with the kick.
Już ma połowę staminy Usman.
Oh, big left hand there.
Kolejne tutaj pięści teraz na tułów wchodzą.
St. Pierre's overhand punch to the head doesn't get to the target.
Trochę będę musiał też odwrócić jego uwagę od tego tułowa, więc czasami będę zadawał ciosy też na głowę.
He telegraphed that one, and it gets blocked. How about that shin?
That one hurt.
Oh!
Teraz go tutaj knockdownuję kombinacją na głowę.
He's got him here.
I znowu katujemy na tułów.
What a wild exchange. Body kick, look at that.
Kolejne kopnięcia.
He's teeing off with some vicious shots.
Jeszcze front kick.
George continues to attack the body.
Kolejne kopnięcie, tym razem boczne. Już mu tam zaczął znowu migać tułów, elegancko. No próbuję jeszcze raz tutaj rzut. Niestety przechodzi.
St. Pierre's working that up once again.
Ja jeszcze chwyt pod chwytem i wyszedł z klinczu. Próbuję kopnięcia na tułów. I znowu tutaj mi miga elegancko.
Big trouble here. He's wincing in pain.
Znowu przechodzimy. Jeszcze raz go rzucam. Czy się uda tym razem? No niestety.
Massive slam. That'll change the complexion of this one.
Dalej nic mu to nie zrobiło. Tułów miga. Ale nie wywołało to knockdownu, knockoutu, nie knockdownu, sorry.
Excellent movement here on the ground.
Ale mu zżarło staminy.
15 seconds.
Te rzuty i te uderzenia na tułów.
Excellent posture.
Jeszcze tutaj w klinczu, w parterze postaram się go tutaj na tułów skatować.
Outstanding combination of elbows there, Joe, by George St. Pierre. Round two next.
Już w ogóle tam nie ma energii.
Oh, he got saved by the bell there. He was getting absolutely starched on the ground, grounded and pounded.
Więc w następnej rundzie może nam się to w końcu uda.
Thankfully, the horn came.
Szczerze mówiąc, to nigdy nie próbowałem czegoś takiego. Więc zobaczymy, czy jest to w ogóle możliwe.
All right, here we go with round two.
No ale chyba jest, skoro przeciwnik mnie tak kiedyś znokautował.
Look for him to go on the attack early in this round, try to pick up where he left off in the last round.
Tylko że on mnie znokautował rzutem zza pleców.
His opponent was dazed and in big trouble when that round ended.
To pamiętam.
George St.
I w sumie się wtedy dziwiłem, że to jest w ogóle możliwe.
Pierre is such an
Kick right under that right elbow.
Kolejne uderzenie na tułów.
hurt to the body.
Znowu jest oszołomiony.
Oh, that shot hurt him bad.
Jeszcze nas próbuje sprowadzać, my go tutaj w sprawla. Blokuje sobie to, nie ma staminy.
Beautiful body shot there, too.
Jeszcze tutaj ten tułów mu spróbuje trochę skatować.
He's doing a great job of moving and transitioning here on the ground.
Przechodzimy sobie. No w ogóle nie ma staminy Usman, jeszcze tu kolano mu wyprowadzam.
Excellent movement on the ground here, always trying to better his position. Moves to half guard.
Może dam mu wstać, żeby można była jakaś możliwość rzutu. Niech sobie przejdzie. Niech nas wysadzi z tego parteru może.
George is pounding on him here.
Jeszcze go trochę tu skatuję na tułów. No próbuję nas poddać.
And the submission attempts keep on coming, going for a choke now.
Raczej nie będziemy mieli problemu, żeby z tego wyjść, ponieważ mamy znaczną, ale to znaczną przewagę staminy.
He's freed from the guillotine.
And busy as he looks to improve position here.
Tak naprawdę to przeciwnik nie ma w ogóle staminy. Dobra, wstaję stąd. Jeszcze go spróbuję. No dawaj, dawaj, wstawaj ziomek.
3 minutes and change to go in round two. Oh!
Jeszcze raz go na tułów, tym razem kolanem.
Nailed to the body. He is in big trouble here.
I próbujemy jeszcze raz go tutaj powalać. No niestety nam ucieka.
Body kick, look at that.
Cały czas mu miga tułów. Jeszcze raz próbuję tutaj przejść do dogodnej pozycji.
St. Pierre's got the over-under now.
Może tym razem zza pleców go spróbujemy rzucić.
Just reached the midpoint of
No kurwa, i rozłącza się przeciwnik. No, za bardzo go skatowałem. Ale jak widzieliście, rzucałem, mimo że nie miał już staminy, znaczy nie miał już energii na tułowiu, a nic to nie dało. No i kolejna walka, tym razem wybrałem sobie Khabiba, walczę z Burnsem.
All right, we are underway here at the MGM Grand Garden Arena in Las Vegas.
Khabib ma chyba lepsze rzuty z klinczu niż St.
It's not just his speed, it's speed with proper technique.
Pierre, więc postaramy się nim to zrobić.
And that's one of the things that makes him so dangerous. And an arsenal of information when it comes to movement.
Może tym razem przeciwnik się nie rozłączy.
Jak widzicie, już zaczynam katować tutaj na tułów powoli przeciwnika. Jeszcze zachowuję pozory. No, teraz ładnie to skontrował i powalił nas na ziemię, ale tutaj dostał kolano jeszcze jedno.
Martial arts there.
I teraz nas powala wielkim rzutem. No, ładnie to zrobił.
One cannot feel good.
No, ale nie w takiej pozycji my chcemy być. My chcemy katować mu tułów, a potem rzucać nim.
In half guard position. Inside control once again.
Więc musimy sobie stąd wstać, żeby nie być na dole. Jeszcze z góry też możemy go w parterze katować na tułów, ale no z dołu jest to
And now the clinch.
Nurmagomedov gets back up again.
niemożliwe.
Nicely done.
Przechodzimy do taja
He's got the Muay Thai clinch.
i przewracam go na ziemię tutaj.
Nice trip to get the takedown.
No, ucieka nam jebany. Katujemy na tułów, skatuję go jak z każdej pozycji możliwej będę go katował na tułów.
Big body punch. He moves into half guard.
Czy to parter, czy to stójka.
Standing over his opponent here and making these strikes count.
Więc przytrzymamy sobie go trochę na ziemi, pokatujemy na tułów, pompujemy ze staminy.
There by Nurmagomedov. The ground and pound strike.
Postures up here.
Teraz jeszcze, ale łokcie tam mu chciałem powsadzać na tułów, ale nas ściągnął.
Nice punch to the body.
Nie dam mu tego wykonać przejścia. Dalej katujemy na tułów.
Back to half guard. Beautiful punch.
Kebab jest z tego znany i tak czy siak.
Into side control again.
Katowania ludzi na ziemi.
Excellent movement and transitions here on the ground.
Pompowania ich ze staminy.
Staying busy. Big body punch.
Już ma czerwony bok. Więc powoli, powoli do celu.
Pound strike is true.
Już ma połowę staminy, czy energii na tułowiu.
90 seconds to go now.
<clears throat> Sorry.
He's doing a great job of moving and transitioning here on the ground. Good shot to the body.
Dalej w ten bok będę go tu katował.
From the bottom there by Burns.
Chcę się trochę popyrgać po ziemi, nie ma sprawy.
He's got the ground and pound going now.
Przy okazji spompuję go ze staminy. No, zablokował tego łokcia bardzo mądrze.
Big body punch.
Dalej te pięści na tułów wchodzą.
Tries to get out of full guard and into half, but doesn't make it.
No i teraz nas przewraca niestety.
On a nice shot there.
I może sobie stąd jakoś wyjdziemy.
So he lands another takedown. They're starting to really pile up here, and his opponent can't see the entry.
Zablokuję go. Wsadzę jeszcze kilka łokci.
So heady stuff here with the takedowns.
I wypychamy go do stójki, żeby tutaj mu trochę ten tułów skatować bardziej.
We'll see if he can execute here now on the ground.
Bo jednak te pięści w parterze nie robią takich obrażeń.
Good left hand.
Body kick, look at that.
Kończy się runda powoli.
Punches blocked. Horn sounds for the end of
Skatowaliśmy mu trochę ten tułów, ale nieodpowiednio jeszcze.
Let's see some of the action here.
Albo kolana by trzeba było wyprowadzać w parterze, albo zachować tą walkę w stójce i tam go katować. Więc może postarajmy się go skatować w stójce trochę. Przybijemy mu piątkę,
Nice punch by Nurmagomedov.
żeby się nie rozłączał. Czy atakuje trochę na głowę, żeby zmylić.
Really starting to connect, Joe.
On a lot of these strikes to the midsection.
No teraz ładna tu kombinacja Burnsa. Wyczujemy sobie.
Ooh, nice slip there to avoid the punch by Burns.
No ładnie tu uniknął. Trzeba mu to przyznać.
Oh, continuing to work the body to great effect.
Robi uniki głową.
Effective punch there by Nurmagomedov.
Trochę sierpowymi muszę go tutaj przycisnąć.
Straight to the body by Burns. He lands a switch kick there.
I kopnięcie na tułów.
Pretty good knee to the body by Nurmagomedov.
Jeszcze kolanko.
They continue to exchange.
1-2.
Pięść.
Just misses with the straight right.
Dostał jeszcze cepa.
Nice body kick.
Kolejne kopnięcie.
Well placed knee there by Nurmagomedov.
Kolejne kolano. I powoli będziemy go z tego tułowia oprawiać.
Very nice.
Not there.
No ale gość tutaj widzę garnie się do parteru.
Well, he has landed some good shots tonight, Joe, but as yet he has been unable to string together any solid combinations, and that has served to keep his opponent in this fight.
Mimo że w nim przegrywa. No Burns jest dobry w parterze, to trzeba przyznać, ale Khabib jest lepszy.
So let's see if he can change up the tempo a little bit with his strikes and try to put together a combination that is more damaging to his opponent.
Na spokojnie musimy tutaj sobie stąd znowu chyba wyjść. No zatrzymuje nas dalej w parterze.
He looks to me like he's trying to turn towards either side.
I wychodzimy sobie.
So a much different approach for him here in this second round. He was a little bit tentative in round one, a little bit of a feeling out process.
No musimy tutaj trochę go bardziej przygotować na ten tułów.
Now he has clearly found his rhythm, found the range.
Jak na razie jeszcze nie było żadnego oszołomienia na tułów.
We'll see if he can continue with more activity here in round two.
Muszę się tu bardziej postarać.
Burns gets hit by that kick to the midsection.
Ładne kopnięcie teraz weszło.
You got to do better defensively. Would you look at the size of that bruise on his torso?
Spompował się ze staminy, teraz jest nasza szansa.
Nasty.
And a nice straight right hand.
Ale muszę zachować tutaj też pozory, żeby trochę na głowę go uderzać, żeby właśnie później móc wyprowadzać te ciosy, żeby nie blokował na tułów.
Oh, and he connects once again. There is no denying he is targeting that cut.
Już go spompowaliśmy ostro ze staminy.
Well, Joe, you got to fault the strategy here. I'm not saying he bet on the opponent, but he's moving right into that straight punch and right into his opponent's striking range.
Mądrze się broni.
He would be wise to get his head off of the center line and stop leaning in.
Front kick. Na spokojnie.
Oh, nice punch there by Nurmagomedov. Hand speed, man.
Trzeba go wziąć podstępem trochę.
Oh, that was a powerful kick to the body.
Ładnie weszło to kopnięcie.
Oh, he's in big, big trouble here.
No i podbródkowy kopnięcie na tułów. Jeszcze jedno.
Oh, very nice.
Zaczął mu migać tułów.
Big uppercut to the head.
To już dobry znak.
Oh, and he lands yet another strike to the body.
Znowu mu miga tułów.
Pinpoint.
Więc jednak te uderzenia robią robotę.
Oh!
Big shot to the liver.
Teraz
He buckled.
He's got him hurt here.
jest ogłuszony na tułów i spróbujemy go rzucić. Piękny rzut Khabiba.
Oh, slam for him there.
No tutaj mu miga i tułów, i głowa, jeszcze kolano tutaj poprawię, żeby mu ten tułów
Big knee to the body.
Another nice knee.
skatować. Ale niestety nam ucieka.
Nice punch to the body.
No dobra, już jesteśmy na dobrej drodze, żeby w trzeciej rundzie może go tym slamem jakoś zniszczyć.
Let's take a look at some of the action here.
And here's a nice shot, lands perfectly.
Może postaram się mu zajść za plecy i zza pleców go rzucić, bo właśnie takim rzutem pokonał mnie przeciwnik. Znokautował mnie właśnie w taki sposób. Nie zdarzyło mi się, żeby ktoś mnie znokautował rzutem z innej pozycji, z tego co pamiętam.
Third round underway.
Now, starting off this round, you got to think that the barrage that he endured in that last round is still affecting him.
Więc może to jest ten rzut, który powinniśmy wykonać po oszołomieniu go na tułów.
He's going to want to start this round off and move and avoid taking any damage.
Na spokojnie.
Well, most fighters can't keep up this type of aggression and pace, but you don't have to worry about this guy.
Trzeba trochę tu podstępu użyć.
He hasn't really showed any signs of slowing down tonight.
No, on już się spodziewa tych ataków na tułów, więc muszę też trochę na głowę tutaj.
Very good exchanges here. Front kick to the body.
O, już mu miga tułów elegancko i znowu jest oszołomiony.
He is stunned.
Weźmy go jeszcze raz. Ależ jesteśmy teraz pod siatką niestety. Ale spróbuję go też zrzucić stąd.
Man.
No, znowu się nie udało.
And he gets up.
No muszę mu zajść chyba za plecy,
That kick blocked by Burns.
bo z tych pozycji to niestety nie działa. Tułów mu miga dalej.
Splits the guard and connects with the punch. Nurmagomedov's lower jaw is just nasty at this point.
Ładnie go tam skotowaliśmy.
Really swollen in that area now.
Oh, man.
O, znowu miga tułów. Spróbuję teraz zajść za plecy, może szybko.
Clearly in pain. He's trying to hang on there, but he is in big trouble.
Klincz za pleców i walimy wysoki suplex.
Oh, beautiful takedown.
Ale tu widzę, to wchodzi na głowę, a nie na tułów.
And busy as he looks to improve position here.
To może w ten sposób mnie przeciwnik wykończył, że to była migająca głowa i na głowę mnie wykończył.
Into full guard here. Big body shot to the body. Vicious, vicious punch combinations here.
No, rozłączył się następny, no nie wierzę. No słuchajcie, no nie wiem, jak widzicie te supleksy na tułów nie za bardzo działają.
And we are underway.
Ja może spróbuję teraz w inny sposób. Skatuję go na głowę, przejdę mu za plecy i rzucę go tym supleksem na głowę.
Try to establish that jab. Shows him the left and then follows it up with a right. Nice 1-2 punch there by Nurmagomedov.
Może w ten sposób mi się uda go znokautować, bo jak widzicie, że rzucam ich na tułów, to nic to nie daje.
Oh, a lot of volume here. Good series of strikes there. Nice hook. Both guys throwing potential fight enders here in the early going.
Miga im wprawdzie ten tułów, ale tam nie ma nokautu. I ludzie się rozłączają, bo ich za bardzo katuje.
And another hook landed there by Nurmagomedov.
Więc tym razem postaram się skatować mu głowę, przejść za plecy i rzucić go na głowę i może w ten sposób uda mi się
All right, so there's another hook. He's starting to find a home for it consistently in this round.
Agree with you more.
znokautować.
Tags him.
No, mam nadzieję, że zaliczycie w ten sposób mi ten challenge, jeżeli w ogóle to się
Blocking almost all these shots.
Nurmagomedov gets caught by that straight punch.
uda.
That'll get his attention.
Great combinations.
I powiedzcie w ogóle, czy udało wam się kiedyś, czy widzieliście, żeby ktoś kiedyś znokautował was poprzez właśnie tułów, a nie głowę.
I like the way he's mixing these up. Oh, he's trying to hang on.
Czy z jakiej pozycji rzut was znokautował, albo z jakiej pozycji widzieliście rzut, który znokautował.
Excellent movement on the ground here. Constantly moving, constantly staying busy. Big body shot.
No bo nie wydaje mi się, żeby było możliwe chyba tym rzutem na tułów znokautowanie. Może się mylę, aczkolwiek mnie nikt tak nigdy nie znokautował, a znokautował mnie na pewno tym rzutem zza pleców, tylko że to działa na głowę, jak widzicie.
Excellent movement on the ground here. Always trying to better his position. He moves to full guard here. Into half guard again.
I tak teraz spróbujemy.
Excellent posture.
Well, as the Any strike not in this guy's arsenal. Nice elbow to the body by Nurmagomedov.
Skatuję mu też tułów. Jeszcze się nie broni gościu, już mu miga. Ale głównym celem tej walki będzie skatowanie mu głowy, żeby go oszołomić, wejście w klincz, przejście za plecy i rzucenie.
Conor McGregor gets up. He is back on the feet here. Tags him with the straight. Nice job there by Nurmagomedov.
I może w ten sposób się uda znokautować.
So he's really starting to put together some significant body shots here. These are going to take their toll as this one goes.
No szczerze myślałem, że ten... Ależ teraz nas tu Conor porobił. Jest knockdown.
Just over 2 minutes to go in what has been a furious round one.
Szczerze myślałem, że ten rzut zza pleców działa właśnie na tułów. I tak mnie przeciwnik znokautował, a okazuje się, że jednak nie.
Under 2 minutes to go.
Że to jest rzut na głowę.
And busy as he looks to improve position here.
Ale na początku musimy w ogóle tu go ogłuszyć, żeby wykonać ten rzut. Może spróbuję go poddać, to też tam jak nie wejdą wszystkie bramki, to też mu trochę energii z głowy zejdzie.
He's going for the guillotine here. He's got the arm under the neck.
No ale ładnie się tu wydostał.
He's free from the guillotine.
Jeszcze spompuję go ze staminy. Jeszcze raz go spróbuję poddać, żeby mu tą głowę osłabić.
Working on another submission attempt here.
One arm guillotine here.
Pierwsza bramka sobie wchodzi. Druga też wchodzi.
Wraps the leg around the back.
Trzecia weszła.
Flips him over into the mount. It's getting close.
No czwartej nie trafiłem niestety, ale już mam migającą głowę, więc o to mi chodziło tak naprawdę.
He's free. That guillotine was close. Gets the full mount. Hip escape. Nice hip escape.
Jeszcze się wyprostuję i może tutaj jakieś łokcie poślę ten, tylko żeby go nie znokautować.
The elbow up into the target.
Tylko żeby go nie znokautować.
Big shot. Postures up.
Jeszcze stąd łokcia może mu poślę. Znowu mu głowa miga.
Oh, right hand is there for him, Joe.
O to mi chodzi, żeby miał migającą głowę, ale się już kończy runda niestety.
Round two next.
Jeszcze dostał prostego.
Man, what a great round there. One of the better rounds we've seen tonight.
No może w następnej rundzie, jak już ma taką głowę migającą, będę w stanie wykonać ten rzut za pleców, jak będzie oszołomiony.
Both fighters landed knockdowns at some point. Might hold up in the conversation for round of the year.
No ciekawy jestem, czy to wejdzie.
And here, a perfectly placed punch results in a knockdown.
Ale by mogło wejść, bo jeszcze nigdy tak nikogo nie skończyłem. Więc dobry challenge. I nie jest łatwy.
All right, round two.
Now, starting off this round, he might still be hurt. He's going to want to look to be defensive and move.
Musimy go teraz oszołomić. Dobra, jest pierwsze oszołomienie. Kurde, nie wszedł mi w klincz.
He got hurt very, very badly.
I uciekł mi Conor.
Oh, he might be out.
Jeszcze raz musimy to zrobić, tylko musimy uważać, żeby go nie znokautować. Dobra.
Man.
Do klinczu. Przejdę sobie za plecy i rzucamy.
Oh, beautiful takedown.
No, miga mu ogromnie głowa, ale też go to nie znokautowało.
He caught that one right on the knee. That could have hurt.
Jeszcze raz zaraz spróbujemy to zrobić.
Excellent movement here on the ground.
Oh, hook shot lands flush, just like he did in the previous round, doing a lot of damage here in this round.
Ale tutaj wiem, że to na pewno jest możliwe, bo sam zostałem tak pokonany. A co do tułowia nie jestem pewien.
Lost the shot here.
Znowu mu miga głowa.
This could be it right here.
Znowu nie chciał mi wejść w klincz Khabib.
Oh, he missed that kick.
Oh!
Big shots!
Tylko żeby go nie znokautować. Znowu do klinczu. Ależ tam ucieka. Jeszcze raz. No, musimy go znowu tutaj... Dobra, mamy go w klinczu. Wysokie obalenie za nogi tym razem.
Oh, nice takedown.
Oh, how about the slam there?
No, weszło na tułów.
That one cannot feel good. McGregor got caught by that elbow, or so it appeared.
Jeszcze skatuję mu tą głowę.
Yes, he did.
That bruise on his torso is getting bad.
Dobra, wychodzi sobie. Muszę uważać, żeby go nie znokautować.
And he switches his stance yet again.
Bo jeden cios za dużo i mogę go znokautować.
Well, he has really picked up space here in round two.
Miga mu głowa.
Much more aggressive than we saw in round one, and now starting to find himself in
Znowu mu miga głowa. Ale musimy go oszołomić.
Nurmagomedov gets hit with a kick here.
Jak najszybciej wejść w klincz.
Let's see how he responds.
Lewy sierpowy może tutaj dobrze zadziała. Dobra. Miga mu głowa elegancko. Wchodzimy do klinczu. Przechodzimy za plecy i robimy wysoki suplex.
Wow, look at that.
Elegancko. Jest knockout. O, dobre.
A huge barrage of strikes kept coming and finally landed one big bomb for the knockout.
Znokautowaliśmy McGregora rzutem zza pleców. Niestety na głowę. Napiszcie w komentarzach, czy zaliczacie mi ten challenge.
Well, Joe, you knew if he landed that weapon repeatedly, it could be a short night for his opponent, but that was just one perfectly placed strike that his opponent candidly didn't even see coming.
Napiszcie też, czy widzieliście kogokolwiek, żeby znokautował poprzez rzut na tułów. Jeżeli macie pewność, że coś takiego da się zrobić, to podejmę to wyzwanie drugi raz i postaram się znokautować jeszcze na tułów.
It landed flush, and the rest, as they say, is history. Big knockout win for him here tonight.
Ja nie wiem, czy to jest możliwe, bo nigdy czegoś takiego nie widziałem, żeby znokautować innym rzutem niż tym zza pleców.
Let's see it again.
Tylko takim rzutem widziałem, żeby ktoś nokautował.
Check it out again.
I jak się okazuje, jest on na głowę. Piękny suplex. Jest knockout. Challenge wykonany, aczkolwiek trochę nie tak, jak było napisane.
And there he is after a massive knockout here tonight.
Piszcie, czy zaliczacie.
Near perfect execution and a seminal moment for him here in the octagon tonight.
Piszcie, czy widzieliście, czy tak dało się znokautować. A tymczasem do usłyszenia. Elo.